Cześć, witam Was na kanale Kraina Zabawek. Dzisiaj pokażę Wam bohaterkę nowej bajki Barbie i Super Księżniczki. W najnowszym filmie Barbie i Super Księżniczki księżniczka Kara, czyli główna bohaterka, zostaje pocałowana przez magicznego motyla. Dzięki temu zyskuje supermoce, które wykorzystuje przeciwko złoczyńcom. Jeżeli chcecie poznać wiele innych zdarzeń, to koniecznie musicie obejrzeć tę bajkę. Nasza bohaterka jest przyjaciółką księżniczki Kory, ma ona także siostrę bliźniaczkę. Nasza lalka ma włosy spięte w kucyk, są one w kolorze fioletowym z delikatnym pomarańczowym pasemkiem. Na jej twarzy widzimy bardzo ładny makijaż, a dodatkowo ma także maskę, która przypomina troszeczkę motylka. Jej usta są w kolorze różowym. Z tyłu widzimy jej bardzo ładne skrzydełka. Bluzeczka jest w kolorze fioletowym z pomarańczową gwiazdką. Spódniczka jest także dwukolorowa. Widzimy fiolet i pomarańcz. A jej buty są bardzo długie, aż prawie do kolan. Fioletowe na wysokim obcasie. Mam nadzieję, że lalka Wam się spodobała. Wygląda ona naprawdę rewelacyjnie. Niestety nie możemy zginać jej nóżek ani rączek, ale myślę, że samym wyglądem zachęciła Was ona do oglądania nowej bajki.